Dobry wieczór, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu 25. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Radomiak Radom, Lechia Gdańsk 2-1. Z nami na ekipie szkoleniowiec gości John Carver. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu. Coach, please your comment about today's match.
Okay. First of all, congratulations to the coach in Radomiak for the victory.
Przede wszystkim chciałbym pogratulować na początku trenerowi Radomiaka za zwycięstwo.
I don't think there was anything between the two teams. They were very equal.
Myślę, że dwie drużyny były wyrównane, że był to wyrównany mecz dwóch drużyn.
And the difference made was the finishing in the final third.
I że różnicą, tym czynnikiem, który stworzył różnicę na korzyść wyniku Radomiaka, to na pewno było wykorzystanie jego sytuacji.
Like I said, there was nothing in the game.
I tak jak powiedziałem, nie było nic takiego w grze,
And we felt comfortable and in control.
bo czuliśmy się bardzo, bardzo, bardzo dobrze w trakcie meczu.
But again, you can't give away a goal from a corner, set play,
Ale nie możemy tracić bramki z rzutu rożnego,
because they didn't really open us up and create anything, certainly in the first half.
bo do tego czasu wydaje mi się, że nie było czegoś takiej klarownej sytuacji Radomiaka.
And obviously the second goal is naivety from a young team.
A myślę, że strata drugiej bramki była spowodowana pewnego rodzaju naiwnością naszej młodej drużyny.
I made a point about because we have such a young team,
Już kiedyś mówiłem o tym, że ponieważ mamy tak młodą drużynę,
if you're developing in England, Scotland, whatever,
biorąc na przykład jak się rozwijają tak młode drużyny w Szkocji, w Anglii,
you're allowed to make mistakes because you don't get punished for it.
to w tych grupach, w tych młodzieżowych rozgrywkach można popełniać błędy, bo kara za błędy nie jest aż tak duża.
We are a team who are being punished for every mistake we make.
A jesteśmy drużyną na razie, która za każdy możliwy błąd zostaje ukarana.
I was a little critical after the last game about our physical demands,
Byłem troszeczkę krytyczny w stosunku do naszych fizycznych osiągnięć w tamtym meczu.
but I cannot fault my players for their efforts and commitment.
Ale nie mogę teraz, szczególnie w dzisiejszym meczu, mieć pretensji o zaangażowanie i o to, że nie chcieli, bo chcieli bardzo.
But we now have the international break,
Teraz mamy przerwę reprezentacyjną
and we have 9 days to recover, 9 games to recover and try and pick up some points.
i musimy w ostatnich 9 meczach zrobić wszystko, żeby uzbierać jak najwięcej punktów. Przygotować się i uzbierać te punkty.
Dziękuję trenerze, thank you coach i zapraszam do zadawania pytań. Tam proszę. Do mikrofonu.
Bartosz Graszkowski. Ja mam pytanie do trenera. Czy nie żałuje trener zmiany bramkarza? Moim zdaniem Szymon Weirauch nie był problemem Lechii, a dzisiaj tego doświadczenia, o którym trener mówił, nie widziałem w grze Bogdana Sarnawskiego.
Okay, so today do you now do you think that Bogdan Sarnawski is on good shape, and do you regret this decision that you Put Bogdan instead of Simon?
I'm not going to talk about individuals at this moment in time.
W tym momencie nie chcę rozmawiać o indywidualnościach, o nazwiskach.
Since I walked through the door, it's all about the team.
W momencie, w którym zawsze tu przekraczam drzwi, to zawsze mówię o drużynie.
I drugie pytanie o tę przerwę reprezentacyjną, bo wiemy, że trener ma też obowiązki związane z reprezentacją Szkocji, więc jak to będzie wyglądać?
And second, about the international break, because we know that you are also in Scotland. So what do you think, how you will deal with this?
Well, when I got here, I told everybody how good the staff around me are.
Jak tutaj przychodziłem, to powiedziałem wszystkim, jak bardzo dobry mamy sztab.
And I can trust we've discussed the programme for the next 2 weeks.
I już mamy ten program na następne 2 tygodnie zaplanowany i wiemy, co będziemy robić.
So I have no worries about the people who work for me
Dlatego nie mam żadnych, w ogóle nie przejmuję się tym, bo wiem, jakich ludzi mam wokół siebie.
to make sure they do the right work
I jestem pewien, że zrobią odpowiednią pracę.
for the final 9 games.
I to będzie fundament na następne 9 meczów.
In the real world,
W takim rzeczywistym świecie oczywiście wolałbym nie jechać w tym momencie,
I wish I wasn't going. But I'm a loyal guy,
ale jestem lojalną osobą wobec też reprezentacji
and I can't let the coach down in Scotland at this moment in time.
i nie mogę zostawić z kolei głównego trenera reprezentacji Szkocji akurat w tym momencie.
Proszę.
Dobry wieczór, trenerze. Jan Korczyński, Planeta Trójmiasto. Ja bym chciał zapytać się o to, co się działo po meczu, bo widzieliśmy tutaj pod sektorem rozmowę z kibicami, którzy tutaj pomimo wielu przeciwności się pojawili w Radomiu.
Just we saw the fans were talking with the players and they motivate the players.
Mieliśmy taki podobny moment w Gliwicach, tam było wiele motywacji. W tym momencie tutaj też jest bardziej motywacja, czy jednak był taki przysłowiowy troszeczkę ochrzan w kierunku zawodników?
Yeah, our fans motivate the players. And do you think that it's good or not? But I think it's good question about the supporters.
Absolutely. Since I've been here, the supporters have been fantastic.
Odkąd tutaj przyjechałem, myślę, że to było słuszne i absolutnie myślę, że odkąd ja tutaj jestem, to fani są wspaniali, nas wspierają.
And if you think about certainly the home games, the atmosphere they create,
I jeżeli mówimy szczególnie o tych meczach domowych, jaką atmosferę kreują kibice,
but they also travel a long way
ale też podróżują bardzo daleko pomimo właśnie przeciwności, po to, żeby wspierać zespół, który kochają.
to support the team they love. That doesn't go unnoticed from me or the players.
To nie uchodzi naszej uwadze, ani mnie, ani zawodnikom, my to zauważamy i wiemy o tym.
And they give us spirit and heart
I dają nam takiego ducha i swoje serce.
to continue fighting to get out of this situation.
To my wiemy. Po to, żeby kontynuować naszą misję dalej i wyjść w tych ostatnich 9 meczach na prostą i osiągnąć nasz cel.
For me, a football club is all about the fans.
Dla mnie zawsze klub to przede wszystkim fani i kibice.
And we need their support.
I musimy mieć i potrzebujemy ich wsparcia.
And they have been very supportive since I've been here.
Potrzebujemy. I odkąd tutaj jestem, są bardzo wspierający i nas wspierają.